Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech się płacz się do litości wzbudzi, wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się Nie tułamy. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy. Zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W liturgii Kościoła wspominam dzisiaj świętego Alfonsa Marii Liguoriego, biskupa i doktora Kościoła. Jednocześnie rozpoczynamy ten miesiąc sierpień, miesiąc maryjny, miesiąc, kiedy w sposób szczególny swoje modlitwy kierujemy za przyczyną Matki Najświętszej w intencji z prośbą o trzeźwość w naszym narodzie, w naszych rodzinach. Te wszystkie nasze intencje dzisiaj przedstawiajmy za przyczyną Matki Najświętszej i patrona dnia dzisiejszego, Panu Bogu, a do tych wszystkich intencji naszych osobistych dołączamy intencję, w której sprawujemy obecną ofiarę mszy świętej, a polecamy ją. Ksiądz Dawid odprawia mszę świętą za zmarłego Franciszka Flaka, intencja od sąsiadów. Ksiądz Tadeusz modli się o nawrócenie dla Łucji Izabeli. Ja polecam miłosierdziu zmarłą Halinę Marcinik. Niech Pan wysłucha te nasze pokorne prośby, a my, stając w obecności Pana Boga, przeprośmy Go za nasze słabości i za nasze grzechy. Zmiłuj nad nami, Panie.
Bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
I daj nam swoje zbawienie.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty nieustannie dajesz swojemu Kościołowi nowe przykłady życia chrześcijańskiego. Spraw, abyśmy naśladowali świętego Alfonsa Marię w apostolskiej gorliwości i razem z nim osiągnęli nagrodę w niebie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Mojżesz wziął namiot i rozbił go za obozem i nazwał go namiotem spotkania. A ktokolwiek chciał się zwrócić do Pana, szedł do namiotu spotkania, który był poza obozem. Ile zaś razy Mojżesz szedł do namiotu, cały lud stawał przy wejściu do swych namiotów i patrzył na Mojżesza, aż wszedł do namiotu. Ile zaś razy Mojżesz wszedł do namiotu, zstępował słup obłoku i stawał u wejścia do namiotu, i wtedy Pan rozmawiał z Mojżeszem. Cały lud widział, że słup obłoku stawał u wejścia do namiotu. Cały lud stawał i każdy oddawał pokłon u wejścia do swego namiotu. A Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak się rozmawia z przyjacielem. Potem wracał Mojżesz do obozu, sługa zaś jego, młodzieniec Jozue, syn Nuna, nie oddalał się z wnętrza namiotu. A Pan zstąpił w obłoku i Mojżesz zatrzymał się koło niego i wypowiedział imię Pana. Przyszedł Pan przed jego, przy, przyszedł Pan przed jego oczyma i wołał: Pan, Pan, Bóg miłosierny i litościwy, cierpliwy, bogaty w łaskę i wierność, zachowujący swą łaskę w tysięczne pokolenia, przebaczający niegodziwość, niewierność, grzech, lecz nie pozostawiający bez ukarania go, ale zsyłający karę na niegodziwców ojców, na synów i wnuków, aż do trzeciego i czwartego pokolenia. I natychmiast skłonił się Mojżesz aż do ziemi i oddał pokłon, mówiąc: Jeśli łaskaw jesteś dla mnie, Panie, niech pójdzie Pan w pośrodku nas. Jest to wprawdzie lud o twardym karku, ale przebaczysz winy nasze i grzechy nasze i uczynisz nas swoim dziedzictwem. I był tam Mojżesz u Pana czterdzieści dni i czterdzieści nocy. Nie jadł chleba i nie pił wody. I napisał na tablicach słowa przymierza, dziesięć słów. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Dzieła Pana są sprawiedliwe, wszystkich uciśnionych ma w swojej opiece. Drogi swoje objawił Mojżeszowi, swoje dzieła synom Izraela.
Pełen miłosierdzia.
Pełen miłosierdzia, miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy, nie zapamiętuje się w sporze, nie płonie gniewem na wieki.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsunął nas, nasze od nas winy. Jak ojciec lituje się nad dziećmi, tak Pan się lituje nad tymi, którzy się Go boją.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto Go znajdzie, będzie żył na wieki.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do Niego uczniowie i prosili Go: wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat. Dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Jak więc zbiera się chwast i spala ogniem, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich. Ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Za przyczyną świętego Marii Alfonsa skierujmy do naszego Boga nasze pokorne modlitwy i prośby. Za biskupów, prezbiterów, diakonów, aby wpatrzeni w krzyż Jezusa nieśli nadzieję zniewolonym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za osoby wątpiące w Boga, aby na drodze swojego życia spotkały miłosierne spojrzenie Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za odpoczywających na wakacjach i urlopach, aby nabrali sił do podjęcia czekających ich wyzwań. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłych polecamy w tej mszy świętej zmarłych Franciszka, wszystkich zmarłych, a także za tych, którzy w czasie tegorocznych wakacji zginęli w tragicznych okolicznościach, aby otrzymali łaskę nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W intencjach polecanych w tej Eucharystii, aby Bóg przyjął je łaskawie i wysłuchał. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas samych, abyśmy mieli pragnienie wpatrywania się w Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, dziękujemy za Twoje wywyższenie na krzyżu. Daj nam czerpać obficie z Jego owoców, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Panie, w ofierze
Tobie dzisiaj składam, czym jestem, wszystko, co
składam. Posiadam, Ty wiesz najlepiej, że nędzny ubogi
żyję wśród smutku i żalu i trwogi. Uniąc i tęskniąc za
duszy pokojem, nadzieją moją i zbawieniem moim jest ta myśl błoga, jest ta myśl droga, że Matką moją jest Matka Boga. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan
przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego
Kościoła Świętego.
Boże nasz Ojcze, dzięki Twojej łasce święty Alfons Maria, odprawiając eucharystyczną ofiarę, sam składał się Tobie w ofierze. Oczyść nasze serca ogniem Ducha Świętego i uczyń nas wiecznym darem dla Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością dajemy cześć świętemu Alfonsowi Marii, którego dałeś swojemu ludowi jako gorliwego pasterza. Jego przykład umacnia nas w dobrym życiu, Jego słowa nas pouczają, a Jego wstawiennictwo wyprasza nam Twoją opiekę. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Franciszku, Halinie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętą Ritą, świętym Janem Pawłem, patronem dnia dzisiejszego i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw.
Ode złego,
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
bo
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim,
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą. Pokój z tobą. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
który zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Panie Jezu Chryste, skutecznie leczy moją duszę i ciało. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona.
Panie, jestem godzien, uzdrowiona dusza moja.
Daj mi Jezusa.
Krew Chrystusa, Mistrza życia wiecznego.
Jezusa.
Tylko Syn Twój, o daj mi daj, Jezusa daj. O daj mi daj, Jezusa daj.
Módlmy się. Boże, Ty uczyniłeś świętego Alfonsa Marię wiernym szafarzem i głosicielem Eucharystii. Spraw, aby Twoi wierni często ją przyjmowali i wielbili Ciebie na wieki. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą stroń do piekła. Święty Michale Archaniele,
Módl się za nami.
Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Serdeczna Matko,
Opiekunko ludzi, niech Cię płaszcz do litości wzbudzi.
błogosławię Panu.